Witam wszystkich. Dzisiaj zajmiemy się wymianą oraz diagnozą cewki zapłonowej. Pierwsze objawy, jakie były zepsucia cewki, to było takie, że poszarpywało auto, szczególnie gdy było wilgotno. Jest wiele sposobów na sprawdzenie. Oczywiście w książce pisze, żeby sprawdzić rezystancję. To też będziemy robić. Oraz dla pewności, zanim będziemy sprawdzać rezystancję, to po prostu wyciągniemy kable zapłonowe. Tu wsadzamy świecę i przykładamy do silnika. Jedna osoba będzie kręcić, a my będziemy patrzeć, czy jest iskra. I to będziemy sprawdzać na każdym cylindrze. Otóż u mnie na żadnym cylindrze nie ma iskry. Także jeszcze zmierzymy rezystancję i będziemy ją demontować. Aby cewkę zdemontować, należy zdjąć kabel wysokiego napięcia i odpiąć tą wtyczkę oraz niestety zdemontować podszybie. Potem tu są z jednej strony u góry śrubeczka i na dole jest śrubka. I je demontujemy, a z drugiej strony są nakrętki. Dobra wiadomość dla tych, co mają małe ręce. Podszybia nie trzeba będzie demontować. Można odgiąć go. Wystarczy te dwie tutaj, co są spinki, te trzy. Tą gumę ściągnąć i lekko odgiąć. Te nakrętki wystarczy przytrzymać kluczem. To jest klucz ósemka. Mam tutaj dwie cewki. Ta jest stara, ta jest nowa. Zmierzymy rezystancję. Najpierw w tej starej sprawdzimy, czy jest zwarcie z obudową. I tutaj mamy właśnie przyczyną naszej uszkodzonej cewki zwarcie z obudową. Teraz tutaj sprawdzimy. I tutaj nie mamy zwarcia z obudową. To jest cewka dobra.
Teraz zobaczymy, czy jest masa. Tu jest masa. Tu tak samo mamy masę. Sprawdzamy to. Mamy 9. To mamy 6,5. To jeszcze się kwalifikuje jako sprawna, ale już jest gorzej. I pozostał nam 0,09, czyli już jest kiepsko. 5,7, czyli tu jest ok. Tu mamy jeszcze raz, ile powinno być. Nie wiem, czy widać. To są przybliżone wartości. Nie należy się tak dokładnie sugerować, ale mniej więcej tyle powinno mieć. To jest, tutaj idzie nam przewód plusowy, a impuls idzie ze stacyjki. Właśnie tutaj mamy zwarcie z obudową, dlatego nam ona nie działała. Tak. I ona już jest uszkodzona do wyrzucenia. Tutaj mam nową cewkę i będziemy ją montować. Żeby cewkę pomierzyć dokładnie, musimy mieć ją zamontowaną w samochodzie i podpiętą mieć wtyczkę. I najpierw będziemy mierzyć tu jeden kabelek podłączamy i do obudowy drugi. I to jest nasz wynik. Porównamy go teraz z książką. Od 3 do 4, czyli OK. Teraz będziemy mierzyć środkowy pin tutaj na module z masą. To jest nasz wynik. Porównamy go teraz z książką. Od 0,5 do 0,7, czyli jest OK. Nowa cewka jest sprawna. Już zamontowałem, sprawdziłem, teraz odpalimy. Jak widać, silnik ładnie chodzi. Do zobaczenia, do następnego razu. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz lajkowania filmów. Dzięki, na razie.